Witajcie, kochane dzieci. W tym odcinku poznacie kolory, pojazdy, warzywa oraz owoce, a także nauczycie się alfabetu. Zaczynajmy! Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Właśnie zastanawiam się, czy znacie już kolory, bo jeśli nie, to możemy nauczyć się ich razem. Co wy na to, maluchy? Super! Mi też podoba się ten pomysł. Więc zaczynajmy. Niebieski. Niebieskie są jagódki. Czerwony. Czerwony jest wóz strażacki. Pomarańczowy. Pomarańczowe są marchewki. Zielony. Zielona jest trawa. Biały. Białe są płatki śniegu. Żółty. Żółte jest słoneczko. Brązowy. Brązowe są szyszki. Różowy. Różowa jest wata cukrowa. Czarny. Czarny jest węgiel. Fioletowy. Fioletowe są śliwki. Znakomicie! To była świetna zabawa. Już nie mogę się doczekać zabawy w kolejnym odcinku. Hej kochani! Zapraszam Was, kochani, do mojego garażu, w którym pokażę Wam kilka pojazdów, jakie możemy spotkać na naszych drogach i nie tylko. Wsiadajcie i pasy zapinajcie. Ruszamy! Rower, Skuter. Motocykl. Samochód osobowy. Taksówka. Bus. Laweta. Autobus. Śmieciarka. Ciężarówka. Betoniarka. Koparka. Buldożer. Walec. Dźwig. Metro. Pociąg. Helikopter. Samolot. Świetnie nam poszło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! Owoce i warzywa. To jest dynia. Dynia jest duża i pomarańczowa, a do tego bardzo zdrowa. Papryka. Trzy kolory ma papryka i z talerza szybko znika. To jest groszek. Groszek jest malutki i okrąglutki. W zupie sobie często pływa, a przecież to nie ryba. To jest ziemniak. Gdy go ugotujesz, smaczny zjesz obiadek. Lubi go nawet największy niejadek. To jest ogórek. Ogórek ubrany jest w zielony garniturek.
To jest jabłko. Jabłuszko jest zdrowe i smaczne. Proszę, zjedz je właśnie. To jest arbuz. Duży i zielony, lecz gdy go otworzysz, jest słodki i czerwony. To jest banan. Małpki bardzo banany lubią. A czy małpki w dżungli się gubią? To jest gruszka. Ogonek ma malutki. Ta gruszka może nam coś szepnie do uszka. To jest malina. Malinki są różowe i słodziutkie. Bardzo je lubią dzieci malutkie. To jest cytryna. Kwaśna ta cytrynka. Gdy ją posmakujesz, kwaśna będzie minka, ha, ha! To jest pomarańcza. Kolor jej jest bardzo dobrze znany i przez wszystkie dzieci lubiany. Hej, dzieciaczki, to ja wasz miś. W dzisiejszym odcinku razem nauczymy się alfabetu. Gotowi? Więc zaczynajmy. A jak arbuz. B jak banan. C jak ciastko. D jak drzewo. E jak elf. F jak flet. G jak guzik. H jak hipopotam. I jak igła. J jak jabłko. K jak kość. L jak lizak. M jak małpa. N jak namiot. O jak ołówek. P jak piłka. R jak rakieta. S jak ser. T jak tort. U jak UFO. W jak wazon. Z jak zegar. Prawda, że to nic trudnego? Może teraz spróbujemy razem. Okej, to zaczynajmy.
A jak arbuz. B jak banan. C jak ciastko. D jak drzewo. E jak elf. F jak flet. G jak guzik. H jak hipopotam. I jak igła. J jak jabłko. K jak kość. L jak lizak. M jak małpa. N jak namiot. O jak ołówek. P jak piłka. R jak rakieta. S jak ser. T jak tort. U jak UFO. W jak wazon. Z jak zegar. Dobra robota! Świetnie nam poszło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Do zobaczenia już wkrótce.